Cześć, witajcie, z tej strony ItzFordoom, a to jest krótki opening 10 milionów. A tam pomyślicie sobie, że tylko 10 milionów, ale ja z tego już dropnąłem dwa myfiki i tyle legend. Z tego co chyba dwie dałem komuś, moim kolegom. Więc szybko tutaj idziemy. Odpalam sobie jeszcze na dużej busty. I taki krótki opening, wszystko się nagrywa, nagrywa. Dobra. Rery. Dobra. Jest mythic! Nie, nie, nie! Nie, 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 nie. Nie! Nie, kolejny! Drugi raz z rzędu! Preston, zmniejsz te procenty na Mythika. Bo ogólnie na Mythika jest 1%. I mogę jeszcze? No już nie mogę być. Ja, cztery myfiki już. Dobra. No to siema.